Odmiana B dwa sześć dziewięć jeden B pochodzi z programu genetycznego hodowli Pioneer należącego do firmy Corteva. Jest sygnowana pod marką Brevant. To tak w kwestii wyjaśnienia. Hodowla Pioneer wprowadza na polski rynek e, swoje odmiany w dwóch brandach. Jeden brand to jest brand Pioneer i, i są to odmiany, które znajdują się w ofercie ogólnej. Natomiast wszystkie odmiany trafiające na wyłączność do poszczególnych dystrybutorów są sygnowane marką Brevant. Pochodzą one jednak z tej samej hodowli, z tego samego programu i z tej samej linii produkcyjnej. Odmiana B dwa sześć dziewięć jeden B należy do odmian z pogranicza grupy średnio-wczesnej i średnio-późnej. F A O na ziarno dwieście pięćdziesiąt, na kiszonkę dwieście sześćdziesiąt. Jak widać, należy do bardzo wysokich, osiąga mocno ponad trzy metry wysokości, trzy dwadzieścia, trzy pięćdziesiąt, e, trzy metry pięćdziesiąt centymetrów. To są rośliny potężne, wielkie, niesamowicie mocno ulistnione, które gwarantują uzyskanie bardzo wysokiej masy zielonej. Samo ziarno w typie flint, dent, dent warunkuje bardzo fajne, szybkie oddawanie wody zarówno na polu, jak i podczas suszenia. Natomiast powoduje, że odmiana charakteryzuje się jak na tak wysokie F A O bardzo wysokim, szybkim tempem wczesnego rozwoju. Jest to odmiana, która może być siana zarówno na słabych, lekkich, mało zasobnych, jak i na mocnych, bardzo zasobnych stanowiskach. Oczywiście wiadomo, że na glebach mocniejszych będzie się charakteryzować większą produktywnością, ale ta elastyczność w doborze stanowiska jest niesamowicie istotna. Warto podkreślić dobrą odporność zarówno na choroby kukurydzy, fuzariozę, fuzariozę łodyg, fuzariozę kolb, głownie, jak również niski stopień porażenia przez omacnicę. Odmiana uniwersalna, nadająca się na wszystkie stanowiska, bardzo elastyczna w typie użytkowania, ziarno, bioetanol, kiszonka, biogaz. Myślę, że jest to propozycja, która może zainteresować praktycznie rolnika z każdego regionu Polski.